Niegdyś duma narodowa. Dziś powstaje tu osiedle budowane na krzywdzie ludzi. W sumie niemal dwieście hektarów.
Zobaczyłem ciężarówki, koparkę i wyczyszczony plac, czyli nie było żadnych gruzów.
To, co tutaj widzimy, to są pozostałości po zakładach przemysłu ciągnikowego Ursus. Sama sprzedaż terenów przez syndyka masy upadłościowej jest podejrzana.
Dostaliśmy kilka mocnych strzałów i było po wszystkim.